Cześć, ponieważ serialowych premier jest tak dużo, że czasami trudno się w nich połapać, postanowiliśmy robić recenzje zbiorcze. Czyli oprócz tych pełnych poświęconych pojedynczym tytułom, będziemy robili też przeglądy tego, co akurat wystartowało. Dzięki temu będziemy w stanie wybrać najciekawsze premiery i dać Wam znać, co o nich myślimy. W pierwszym przeglądzie co nowego trzy marcowe debiuty. Battle Creek. 2015 rok to rok Vince'a Gilligana. Kilka tygodni temu zadebiutował Better Call Saul w AMC, a 1 marca w CBS wystartował Battle Creek. To kryminalny procedural oparty na scenariuszu, który przeleżał niechciany na półce aż 10 lat. Fabuła bazuje na przeciwieństwach w postaci dwóch skrajnie różnych bohaterów zmuszonych do współpracy. Detektyw Russ Agnew jest starym policyjnym wygą przyzwyczajonym do pracy na niedoinwestowanym posterunku, gdzie nawet paralizatory mają za mało mocy, żeby skutecznie obezwładniać przestępców. Agent specjalny FBI Milton Chamberlain dysponuje najnowszymi gadżetami kryminalistyki, a przy okazji wygląda jak milion dolarów. Już od pierwszych minut pilota da się wyłapać charakterystyczne dla Gilligana manieryzmy i wyczucie komizmu sytuacji. Serial jest miejscami tak zabawny, jakby był pastiszem swojego gatunku. Formalnie przypomina dość egzotyczne skrzyżowanie Parks and Recreation z The Shield oraz jakimkolwiek dowolnym proceduralem spod znaku CSI. Fabuła jest tu uproszczona, montaż dynamiczny i nie ma charakterystycznych dla produkcji Gilligana statycznych kadrów, a para głównych aktorów radzi sobie dobrze i wyczuwa się między nimi naturalną dynamikę. Wszystko to sprawia, że Battle Creek chce się oglądać. The Last Man on Earth to jeden z tych seriali, które znalazły się na naszej liście 10 najciekawszych premier 2015 roku. Tym bardziej cieszę się, że nie czekaliśmy na darmo. The Last Man on Earth to komedia napisana i wyprodukowana przez Willa Forte dla stacji Fox. Will przy okazji gra tam główną rolę, czyli ostatniego człowieka na Ziemi. Pierwotnie miał być to film pełnometrażowy, taki Jestem legendą, ale w wersji komediowej. Pomysł zrobienia serialu o jedynym facecie, który przetrwał na Ziemi, wydawał się co najmniej ryzykowny, bo o czym tu robić kolejne odcinki? A jednak się udało. The Last Man on Earth to produkcja świeża, oryginalna i świetnie napisana. Może nie wywołuje salw śmiechu, ale pod pozornie płytkimi gagami kryje się drugie dno. To serial o tym, co byśmy zrobili, gdyby nie było nikogo, kto by nam zabronił, a także o nudzie, o nadmiarze i o braku. Błyskotliwie posługuje się kulturowymi kliszami, łamie tabu, zaskakuje i bawi, przy okazji pokazując nam alternatywną wizję postapokalipsy niż na przykład The Walking Dead. Will Forte jest w swojej roli świetny, a zadanie to niełatwe, bo to w końcu on dominuje na ekranie przez większość czasu. Naprawdę liczę na to, że w kolejnych odcinkach serial będzie nadal tak nieprzewidywalny i zaskakujący. Dlatego na zachętę dostaje ode mnie aż 5 gwiazdek.
Secrets and Lies to przeróbka australijskiego serialu pod tym samym tytułem. Oryginalna wersja z 2014 roku to dramat kryminalny z elementami thrillera, bardzo ciepło przyjęty przez krytyków, którzy porównywali go do brytyjskiego Broadchurch. Niestety, podobnie jak w przypadku Broadchurch, licencję na adaptację kupili Amerykanie. Niestety, bo w obu przypadkach im nie wyszło. Serial opowiada historię mężczyzny, który odnajduje w lesie zwłoki syna sąsiadów i szybko staje się głównym podejrzanym w sprawie jego zabójstwa. Historia jest mocno schematyczna, ale mogłaby się obronić, gdyby miała dobrze napisany scenariusz i dobrych aktorów, ale nie ma. Dialogi są drewniane, nierealistyczne i pretensjonalne. Bohaterowie to wydmuszki, w których motywację trudno uwierzyć. Para głównych aktorów Ryan Phillippe i Juliette Lewis gra za karę, jakby producent wisiał im kasę i chcieli mu zrobić na złość. Nie wspominając już o tym, że główny bohater wygląda na niewiele starszego od swojej nastoletniej córki. W serwisie Metacritic dwa pierwsze odcinki dostały 48 punktów na 100, co potwierdza, że raczej nie jest dobrze. Więc jeśli macie na przykład jakieś zaległe obowiązki, takie jak zmywanie naczyń albo wynoszenie śmieci, to spokojnie możecie to zrobić zamiast oglądać Secrets and Lies. Bardzo chętnie poznamy Waszą opinię na temat tych seriali, więc piszcie w komentarzach. A jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zawsze możecie dać nam lajka albo suba. Możecie nas też śledzić na Facebooku i Instagramie oraz na jakbyniepaczec.com.